Goje, bilans 4 zwycięstw i 3 porażek. 2 tygodnie temu jeszcze ta sytuacja wyglądała zupełnie inaczej. Może za chwilę, bo Kuźmiński przyjmuje w pole karnym. Źle zagrywa, ale nie wychodzi z kontrą Goja. Jeszcze Kuźmiński, Mojka i to by była bramka samobójcza Macieja Olejnika. Piłka trafia jednak w poprzeczkę. Jest gol! Franciszek Górszczyński trafia do siatki po tym zamieszaniu. No, gdy wcześniej sytuacja Goi była zgoła odmienna, ano bo jeszcze wtedy mieli na swoim koncie 4 zwycięstwa i tylko jedną porażkę. Dwa ostatnie mecze to jednak przegrane zarówno z Soccer Punch 2-4, jak i z Future Stars 2-3.
Teraz znowu szansa.
Kuźmiński.
Kuźmiński 2-0 dla FC Trawowej. No bardzo szybko podwyższa prowadzenie ekipa gości od celu.
No a po nim, tak jak mówiłem, możemy się spodziewać sporo. Zapewne jeszcze nie jedno ma nam do pokazania Mojka Mateusz, tak? Mateusz Mojka w tym spotkaniu.
Jest na prawej stronie Igor Maruszak, przy nim Jakub Tajber. Fantastycznie zrobił to Maruszak. Jeszcze Mojka do Masłowskiego. Zgranie, ależ interwencja. Kolejna już Filipa Łazarewicza, uderzał Igor Maruszak.
Ależ fenomenalnie teraz w takim początku prawdziwa kanonada strzelecka co chwilę. Albo jedni, albo drudzy mieli szansę na gola, a teraz taką szansę wykorzystuje Jakub Tajber. Fenomenalne wykończenie najlepszego strzelca. Widzicie, jeszcze 2 tygodnie tylko pozostały nam do hitu tego sezonu Ekstraklasy 27 października w 10.
Teraz przejął świetnie Rybak do Olejnika.
kolejce.
Olejnik! I mamy remis w tym spotkaniu. Fantastycznie, po raz drugi asystuje.
Kuźmiński, Mateusz Mojka stracił piłkę w tym indywidualnym dryblingu, ale chwilę później ją przechwycił i goni go Kacper Kaczmarek. I to był wślizg Kacpra Kaczmarka. I za chwilę ruszy w kierunku bramki Filipa Łazarewicza. Kinicki! Dotknął piłkę Filip Łazarewicz, ale nie zdołał zatrzymać.
Ale ostatecznie Kinicki, no mimo tej świetnej naprawdę kolejnej interwencji,
Ale szybka odpowiedź! Maciej Olejnik trafia do siatki, zaskoczony Władysław Panczyszyn tego spotkania.
cały czas nisko w obronie Goja przyjmuje te ataki. Kinicki dobrze się obrócił w polu karnym. Kinicki! No to była taka akcja, do jakiej nas lider.
Igor Maruszak w stronę Jakuba Trojanowskiego, wybija Goździk, ale zgarnia piłkę Masłowski. Jeszcze Maruszak w polu karnym, Kaczmarek i to jest bramka samobójcza. Kacper Kaczmarek wbija piłkę do własnej bramki.
Jeszcze Panczyszyn, dalekie zagranie, ale za mocno zdecydowanie. I łapie Łazarewicz, wznawia daleko. Dobrze, Mojka. Jest Masłowski, fantastycznie zrobił to Jakub Masłowski.
Świetnie.
Masłowski, no i to jest przypieczętowanie tego zwycięstwa FC Trawowej. Jakub Masłowski w minucie 50.